Siemanerko, drogie baranki, kochani, lecimy z Waszym listopadowym czytankiem i zaraz zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie się u Was działo w listopadzie. Kochani, zrobimy sobie czytanie ogólne, zrobimy sobie czytanie na miłość, relacje, związki. Dla singli również rzucimy, słuchajcie, karty, żeby zobaczyć, co tutaj w miłości może się u Was zadziać. No i sprawdzimy pracę. A na sam koniec, kochani, karta przesłania na miesiąc listopad. Co tutaj warto, co nie warto, co się może zadziać. No to baranki, siadajcie z kawencją albo herbatusią, jakąś fajną zimową i lecimy. Co się będzie działo u baranka w listopadzie? Co się będzie działo u baranka w listopadzie? Ok, sprawdzamy. Hmm, jeszcze jedna. Ciekawe. Zobaczmy, co pokazuje nam tło. Ok. Słuchajcie, powiem Wam tak. Jest tutaj kilka wątków, ale takie najbardziej główne, które ja zauważam po tych kartach, to będzie to czytanie, przekaz ogólny dla takich baranów, które, słuchajcie, gdzieś <sighs> są w jakiejś relacji, być może miłosnej, partnerskiej, małżeńskiej czy jakiejś tam, ale nie są do końca tam szczęśliwe. To znaczy ja tutaj nie widzę może jako tako problemów w tego typu związkach, ale jest baran albo partner barana, który mówi, to jest już nudne, to już jest marastyczne, to już mnie nie zadowala, to już mnie nie cieszy. Chciałbym, chciałabym czegoś innego. Ja mówię teraz o tle, dobra? Zaraz przejdziemy do, oczywiście do rozkładu głównego. I słuchajcie, i ktoś taki mówi, hmm, ja zasługuję na coś więcej, ja chciałbym czegoś więcej, ja chcę się kierować, że tak powiem, głosem serca, ja chcę być szczęśliwy, szczęśliwa. Dlaczego? Bo cztery kielichy, czyli siedzę, patrzę na to, co mam i mówię, nie, to nie jest to, czego pragnę, ja chcę zupełnie czegoś innego. Oczywiście możemy to przedłożyć, kochani, na wszystko inne, ok? Gdzie my angażujemy swoje emocje, czyli na przykład, no niby mam pracę, no niby fajnie, ale ja jednak myślę, pragnę, chcę czegoś zupełnie innego, bo tutaj się nie rozwijam, bo tutaj mam za mało kasy, bo coś tam, sroś tam i ktoś mówi, to co mam, mnie nie zadowala, ja bym chciał się z tego wyzwolić, ja bym chciał czegoś innego.
No, może też być baran, który mówi, propozycje, które otrzymuję, jakoś mnie nie kręcą i nie bawią, oczekuję czegoś innego. Czyli na przykład jeżeli nie chodziłoby tutaj na przykład o jakąś sytuację relacji, czy też nawet, słuchajcie, pracy zawodowej, możecie być osobami nawet i bezrobotnymi, ale gdzieś startującymi na rynku pracy, szukającymi jakiegoś na przykład fajnego zajęcia, ale możecie mówić, jestem już tym zmęczona, Magda, bo wszystko, co przeglądam, jest nudne, nie bawi mnie to już. Potrzebuję zupełnie czegoś innego. Możecie marzyć o czymś, czego, no nie, czego, po co nie możecie aktualnie chwycić. Słuchajcie, jeżeli chodziłoby o relacje i związki, to teraz przejdźmy do głównych kart. Jeżeli coś takiego jest, że baran ma kogoś, ale nudzi go ten związek, chciałby czegoś innego, albo inaczej, marzy, nawet singiel, o tym, żeby pojawił się w moim życiu jakiś, słuchajcie, król kielichów, który pokocha mnie i w ogóle wszystko pozostałe, bo moje życie jest puste, jest nudne, to słuchajcie, może tutaj być taka szansa dla singli, a najpierw, że pojawia się taki człowiek, bo jest tutaj szansa na nowy początek, tylko tyle i jakby z takim wskazaniem, że to może być relacja ukrywana, czyli może się ktoś pojawić, może dać Wam przyjaźń, miłość i wszystko pozostałe, może być świetnie, Wy możecie poczuć się szczęśliwe, ale będziecie to ukrywać. To tylko tak nadmienię dla singli. Zresztą single zaraz sobie w miłości sprawdzimy, zobaczymy, jak to się pokrywa. Natomiast dla relacji małżeńskich, partnerskich, gdzie ktoś męża czy żonę ma, ale ta relacja jest nudna, to karty główne mogą pokazywać, że Was będzie pociągało, będziecie chcieli iść i wykorzystać szansę na to, żeby z kimś sobie pobocznie, nie wiem, poflirtować, pobawić się, poznać kogoś i faktycznie pokazuje się szansa na nowy, <sighs> na nowy początek z kimś, ale za kulisami, czyli także ta relacja nie będzie relacją jawną. Jednakże barana może to cieszyć, bo karty pokazują, że Wy będziecie szczęśliwe właśnie przez to, że pobocznie, po cichu z kimś się spotykacie, poznajecie kogoś, czy uskuteczniacie coś, co Was wyrywa z rutyny, którą być może, słuchajcie, do tej pory w Waszym życiu mieliście. I tak samo oczywiście, jeżeli chodziłoby o wszystko, kochani, pozostałe, tak? Więc może taka sytuacja mieć tutaj miejsce. Dobra. Zobaczmy, co w miłości w relacjach u baranka. Co się będzie działo u baranka w miłości w relacjach w listopadzie? Co się będzie działo w listopadzie w miłości, relacjach u baranka? I zaraz zobaczymy.
Jak te karty nam się tu będą kształtować? Jeszcze raz, co się będzie działo u baranka w miłości, w relacjach w listopadzie? Dobra. No tak, na samo dzień dobry macie kartę maga. Coś kombinujecie, moje kochane, co? No i mamy kochanka w tle. Słuchajcie, może jak najbardziej tak być, że jest jakaś pokusa, jest jakaś pasja do czegoś, jest tutaj oczarowanie i zafascynowanie kimś. Ach, te z Was, które mają związki małżeńskie, mogą być oczarowane jakąś osobą poboczną, kimś, kto bardzo silnie w Waszym kierunku podąża, albo Wy oczywiście w, w kierunku tego kogoś, bo jesteście tą osobą zafascynowane i oczarowane. Nawet jeśli byście wdały się tutaj w coś głębszego, to będzie to oczywiście sytuacja romansowa, więc potwierdzam karty główne, teraz w stosunku do kart mówiących o miłości i relacjach, że jest baran, który robi to, ponieważ czuje rutynę, nudę, marazm, um, nie kręci go to, co, co do tej pory w swoim życiu ma i dlatego szuka czegoś, żeby jego życie zupełnie inaczej wyglądało. I faktycznie pokazują się karty w listopadzie, że Wy możecie ten romans uskuteczniać. E, a co u singli spod znaku barana? Co u singli spod znaku barana w listopadzie w miłości? Co u singli spod znaku barana w listopadzie miłości? No tak. E, słuchajcie, no pokazują się karty, mm, to znaczy może tak. Jeżeli ktokolwiek by się pojawił na Waszej drodze, a może, to tak jak samo, jak i te karty główne pokazały, bo ja Wam mówiłam, że możemy nawet skierować ten przekaz do singla. To, drogie baranki, pojawia się ktoś, ale tylko do czegoś ukrywanego, czyli nie takiego, przynajmniej na razie, tak, bo to nie są karty na całe życie, to są karty maks do roku. E, przepraszam, do końca jakby miesiąca, przepraszam, co ja gadam, maks do roku, ja już kurde w, w horoskopach, słuchajcie, siedzę. Em, w listopadzie, gdzie na razie ta relacja w listopadzie byłaby relacją ukrywaną, czyli taką, że Wy o tym byście nie mówiły nikomu, być może ta osoba też by nie mówiła nikomu, no i tak by byście się spotykali troszeczkę pod odsłoną nocy, czyli taką, wiecie, opcję, w której nie, no spoko, cały czas jestem sama, ale zasadniczo gdzieś tam coś moglibyście z kimś uskuteczniać. Pokazują się też tutaj takie osoby, które mogą mieć wątpliwości i podejrzenia, że w ogóle kogokolwiek będą mieć. Czyli taka osoba dosyć mocno zgaszona, z brakiem energii, w takim niepokoju, przestrachu o swoją przyszłość i takim um, intuicyjnym podpowiadaniem, coś mi się wydaje, że w moim życiu już nic fajnego mnie nie spotka. E, więc jeżeli ktoś tutaj, no, do kogoś nie będzie smolił cholewek, e, single drogie, mm, <laughs> I gdzieś tutaj moglibyście coś pobocznie, po cichu na razie, że tak powiem, uskuteczniać, to może też być i taka grupa baranków singli, która może stwierdzić, że boicie się jakiegoś związku albo boicie się, że nic fajnego Was już tutaj pod tym kątem może nie spotkać. Sprawdźmy pracę, finanse. Co w pracy, we finansach u baranka w listopadzie? Praca, finanse. Praca, finanse. Praca, finanse u baranka w listopadzie. Ok, działacie, robicie, rządzicie. <laughs> Słuchajcie, taki przekaz, bo ja tutaj właśnie bardzo wyraźnie widzę, że na pewno, słuchajcie, pod kątem pracy czy finansów u tych baranów, które pracują, nie powinno być żadnych problemów, bo ja Was widzę spokojnych, widzę Was rozwijających się, widzę Was zabezpieczonych finansowo, zawodowo, być może i nawet szkolących się, działających coś w tym zakresie, tak, podejmujących jakieś określone decyzje i powiedziałabym bardzo mocno zaangażowanych w pracę, zaangażowanych w jakieś, no nie wiem, robienie czegoś w pracy, bo ja tutaj widzę kobietę, która mówi, jestem bardzo mocno na pracy skupiona, mam dużo spraw na głowie, jestem ogromnie w listopadzie, Magda, zajęta, bo to trzeba zrobić, tamto trzeba domknąć, tutaj się nad czymś skupić, ja muszę cały czas myśleć, planować, rozwijać się, układać plany, strategie, działać. Ale w karcie cesarzowej wy rządzicie, wy wiecie, co robicie, wy kwitniecie i się rozwijacie. Więc ja tutaj, kochani, nie widzę takiej sytuacji, która mogłaby pokazywać barana pracującego, żeby było coś nie halo. Ewentualnie zapracowanie i dużo spraw na głowie, które może się nam tutaj pokazywać. Dla baranków szukających pracy mogą się tutaj odbywać rozmowy kwalifikacyjne, bo mam tutaj wysyłanie C V, chęć waszego rozwoju, chęć zdobycia pracy i poważne rozmowy, tak? Bo w karcie głównej może to być też sytuacja spotkania face, no face to face, czy tam jakiegokolwiek innego, ale w sprawie pracy, więc poważne rozmowy, gdzie Wy musicie się sprzedać odpowiednio, żeby tą pracę otrzymać. Ok, sprawdźmy wobec tego jeszcze przesłanie dla Was. Poproszę o przesłanie dla baranka na listopad. Poproszę o przesłanie dla baranka na listopad. Poproszę o przesłanie dla baranka na listopad. To idealny moment.
Na co? Moi drodzy, no nie wiem, jeżeli ktoś z Was faktycznie czuje te nieszczęście, czuje taką troszeczkę, taki troszeczkę klimat, w którym okej, siedzimy gdzieś, ale jakoś tak nie czujecie wibracji, nie czujecie szczęścia, chcecie po coś innego chwycić, chcecie w coś innego wejść, wejść, żeby w pewien sposób gdzieś poczuć, że żyjecie, tak bym to powiedziała po tych wszystkich kartach, wykorzystać jakąś szansę, którą być może życie Wam daje, żebyście Wy wreszcie poczuły te, te szczęście, ale siedzicie na razie, tak? I mówicie, no ja widzę, że mam szansę, no ja widzę, że mogłabym coś tutaj odmienić, no to być może dla takiej grupy baranów będzie to idealny moment na to, aby to, kochani, zrobić. Idealny. Tak samo idealny moment na poszukanie pracy, na znalezienie jej, idealny moment na rozwój siebie samych pod kątem życia zawodowo, zawodowo-finansowego. Więc moi drodzy, działajcie i róbcie. Jest coś, na czym Wam zależy, chcecie coś iść pełnym gwizdkiem, być może się wstrzymujecie z różnych względów, bo nie wiecie, co tutaj robić, no to słuchajcie, może się nie wstrzymujcie, bo tutaj macie zielone światło, to jest idealny moment do startu do przodu. Drogi baranki, tak to u Was wygląda. Słuchajcie, no dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak te karty czujecie, jak one z Wami rezonują. Będę Wam olbrzymio za to wdzięczna. No i kochani, ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. Buziaki, życząc Wam oczywiście cudownego listopada.